Dobry, dobry. <clears throat> Dobra. Dzisiaj będzie nieco nietypowo, mianowicie z samochodu i nie na temat. Jedziemy z koksem. O czym chciałem dzisiaj porozmawiać, a raczej powiedzieć, to jest to, co zaczyna się dziać, a w zasadzie co się stało wczoraj. Dzisiaj mamy poniedziałek 11 maja, czyli dzień po tak zwanych nieważnych wyborach. Wiem, że nowum może być to, że teraz zaczynam się wypowiadać na tematy polityczne, jednak uważam, że no, trzeba tutaj troszeczkę parę słów powiedzieć. Mianowicie, co się właściwie stało, bo niektórzy mogą uznać i być może nawet mają rację, to jest to, że nic się nie stało, bo wszak, no co, mamy przełożone wybory, no i tyle. Tylko problem polega na tym, że te wybory nie zostały przełożone de facto, tylko się odbyły w sumie razem, tak? Pani marszałek stwierdziła, że wybory mają się odbyć 10 maja, tylko po prostu nie zostały one zorganizowane, no i przez to będą teraz przez Sąd Najwyższy uznane po prostu za nieważne. No dobra, ale o co w takim razie się rozchodzi? No, efekt jest taki jakby taki sam, czyli efekt przełożenia wyborów pozostaje jakby w mocy. No otóż nie do końca. Znaczy, zgadzam się co do efektu, tylko jak ten efekt został osiągnięty, no to już jest inna sprawa. Mianowicie, proszę szanownych państwa, wybory zostały unieważnione, które się w zasadzie nie odbyły, ale były w kalendarzu. Czyli de facto cała demokracja tak jakby sobie poszła na oślą łączkę, nic bowiem nie zostało w sposób demokratyczny przeprowadzone. No ale ktoś się może zapytać, no ale przecież zaraz będą te wybory i w ogóle. No z jednej strony owszem, będą. <clears throat> Ale zastanówcie się, jak to tak może być, że robimy sobie Robimy sobie wybory, następnie forsujemy, żeby odbyły się tego dnia i tak faktycznie się dzieje, a później, skoro nie idzie to po naszej myśli, no to je sobie unieważniamy. Co to ma kurczę znaczyć? Wszyscy doskonale wiedzą, że niezależnie kto by był przy władzy, kiedy kryzys naprawdę pierdzielnie i okaże się, że gospodarka polska jest w katastrofalnym stanie, nikt nie zagłosowałby na jakąkolwiek partię, która znajduje się przy władzy, albo na kandydata wystawionego przez tą partię, ze względu na to, że ludzie po prostu powiążą sobie, czasami naiwnie, sytuację gospodarczą w kraju w danym momencie z partią, która akurat jest przy władzy. To jest normalne, nie? Każdy by tak zrobił, nie? Źle się dzieje, więc kto to jest? Wina rządu. No. Tymczasem nasi wspaniali rządzący właśnie dlatego chcieli przeprowadzić te wybory jak najszybciej się da, żeby wiadomy kandydat został wybrany. A teraz jeszcze tak gwoli archeologii internetowej, jeżeli by się okazało, że jest koniec cywilizacji i ktoś kiedyś dogrzebie się do serwera, gdzie jest ten filmik nagrany, a nie będą znali kontekstu historycznego, to powiem tylko tak w zasadzie spóźnionym słowem wstępu, że 10 maja miały się odbyć wybory 2020 prezydenckie, jednak się nie odbyły ze względów nie dlatego, że mamy obecnie pandemię, która oczywiście jest, niektórzy mówią, że nieprawdziwa, ale jest jak najbardziej prawdziwa. I w związku z tym nasi rządzący chcieli przeprowadzić wybory akurat teraz, nie dlatego, że zależy im na bezpieczeństwu i postanowili to zrobić korespondencyjnie, tylko dlatego, żeby przeprowadzić je w najbardziej dogodnym dla siebie momencie. Inaczej się tego nie da. Jednocześnie pozbawili wszystkich Polaków prawa głosów w demokratycznie, znaczy proceduralnie w zasadzie konstytucyjnie wyznaczonym terminie głosowania poprzez po prostu ich nieorganizowanie. A kto jest tutaj winny? Czy jest tutaj winny Senat? Czy jest tutaj winny <clears throat> Sejm? Czy rząd? To pozostawiam do interpretacji, choć uważam osobiście, że winni są po trochu wszyscy, a to, że Senat głosując tak długo, raczej zwlekając z przyjęciem lub odrzuceniem ustawy o głosowaniu korespondencyjnym tak długo, no moim zdaniem przyczynił się trochę, że tych wyborów nie ma, ale z takich, no można powiedzieć, trochę szlachetnych pobudek. Oczywiście nikt nie chce z opozycji teraz tych wyborów, bo jasne, że oni to, no, nie dadzą sobie z tym rady. Po prostu.
No i co ja mam wam jeszcze powiedzieć? No w sumie razem tyle chciałem powiedzieć. Wracając jeszcze do spraw kanałowych, wiem, że to jest tak trochę nieobyczajnie z mojej strony, żeby wypowiadać się na tematy polityczne, no ale zdecydowałem, że czas najwyższy powiedzieć kilka słów od siebie. Muszę wam jeszcze powiedzieć, że wiem, że się opóźnia następny merytoryczny filmik. Zastanawiam się, czy ciągnąć Sewola, czy może najpierw coś zrobić takiego związanego ze statecznością, co by było nawet chyba fajniejsze z tego względu, że lepiej by ten Sewol jakby został wyjaśniony. Jeżeli macie sugestie co do tego, to jak najbardziej zapraszam do tego, żeby mnie o tym poinformować. Dobra, dość tego rantu. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Dziękuję wszystkim subskrybentom. Dziękuję wszystkim, którzy oglądnęli ten film. Jeżeli macie jakieś komentarze, to oczywiście zapraszam. Jeżeli lubicie, to zapraszam. Jeżeli nie, to też zapraszam. A jeżeli chcecie posłuchać trochę o morzu, to tym bardziej zapraszam do subskrypcji. No i na razie, szanowni państwo. Do zobaczenia. Czołem.